And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Hej, dzień dobry, witam się z Wami u mnie na kanale. Usiadłam sobie na chwilkę, żeby się z Wami przywitać. Eee, Lila w szkole, Remik w przedszkolu, Tadeusz w pracy, ja dzisiaj mam wolne. Miałam iść na popołudniu, ale nie idę, za to jutro idę na cały dzień, na dwanaście godzin. Także dzisiaj mam jeszcze dzień wolnego, jak widać są już roztopy. Wczoraj byliśmy u moich rodziców na chwilkę, bo chciałam jechać też do Castoramy, do Auchanu na małe zakupy spożywcze, ale nie będę Wam robiła holu, food haulu, bo to wiecie, nic tam nie ma ciekawego, to co yy, zawsze sama spożywka. W Castoramie byliśmy pooglądać z Tadeuszem kabiny i yy, płytki do łazienki, bo jedną płytkę mamy pękniętą, u nas była doklejana x razy i cały czas po prostu się odkleja. Poza tym mamy problem z wanną, bo prawdopodobnie gdzieś tam... Co oni zaś tam robią, ten kot z królikiem? Po prostu przecieka nam coś z wanny. Tadeusz musi wszystko porozkręcać, zdemontować całą wannę, bo zalewamy po prostu rodziców na dole. Plus zrobił nam się wielki grzyb w garderobie, która jest za ścianą, a w łazience jest właśnie wanna. I po prostu tą wannę będziemy demontować i patrzyliśmy za jakimiś kabinami takimi małymi w ogóle to w najbliższej przyszłości po prostu musimy zainwestować, chociaż jest to nieplanowany wydatek, bo w ogóle tego nie planowaliśmy, no ale trzeba. Także wstawię Wam tutaj yy, może filmik z tej Castoramy.
To jest takiego na podłogę.
Takie, no ja chcę takie właśnie. Takie na przedpokój.
Jezu.
Ale to jest ze złotym, a bardziej coś takiego.
Zobacz na zamówienie.
Czekaj. Ty, a to też jest ładne. Tadzik, a takie ciemniejsze?
Zobacz.
To jest na podłogę na pewno. Czy na ścianę? Które ci się podoba?
Na podłogę.
To ciemne, kurde, trochę. Bo później trzeba było jakieś jasne bardzo... Mm. Takie, te co tam są? Wyżej.
No, ale ja bym chciał y, bo, większe po prostu. Żeby coś takiego, nie? Z takich.
Chciałam takie coś, ale do, do nas, do pokoju. I ty mówisz, że nie.
No.
<clears throat>
Nie, że nie. Po prostu zimne są te. te. No, dotknij sobie, dotknij sobie.
Tamta, patrz, a ta, zobacz, jaka tamta jest ładna.
No.
Do pokoju do nas.
Tylko mówię ci, dotknij sobie to.
Albo ta, nawet za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Dobrze. Takie tu są te.
Ta, pięćdziesiątka.
Te. Mm.
Nie, to nie.
To na ścianę, nie?
Nie, to nie.
Chyba.
To mi się nie podoba. No i co? No i y, przez to, że mam jeszcze teraz dzień wolnego, to y, muszę ogarnąć troszeczkę domek, bo wczoraj mi się nie chciało, też byliśmy u tych rodziców. Wczoraj jeszcze fajnie był śnieg. Remi chciał iść na śnieg, ale nie było kiedy. No i dzisiaj chciałam z nim iść, ale jak widać są tam już roztopy. Kitek mnie tutaj gryzie. Ja włosy umyłam, musiałam się doprowadzić do jakiegoś stanu, bo wiecie co mi się wczoraj stało? Ukruszył mi się ząb. O. Widać. Widać. Znowu ta jest jedynka, to co miałam w Halloween, jak wam pokazywałam. E, też mi się ta jedynka ukruszyła i znowu, ale ta pani mówiła z góry, że no nie wiadomo, czy mi się to będzie trzymać, ble, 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 bo to było robione na N F Z. Więc niestety znowu wydatek, muszę jechać dzisiaj prywatnie. Jadę po prostu do innego gabinetu, e, gdzie jeździłam do Katowic. E, tam przyjmują i na N F Z, e, i prywatnie. Tam jest tak, że to, co można zrobić na N F Z, to zrobią na N F Z, a co trzeba prywatnie, to prywatnie. Niestety ja tą jedynkę, jak widać, próbowałam na N F Z, się nie udało, więc muszę zrobić prywatnie. Zobaczymy, jak będzie teraz, bo żebym ja nie mogła wafla ryżowego zjeść, no to to już jest przesada, co nie? Że po waflu ryżowym mi się znowu ten ząb ukruszył. Na szczęście nie mam tak szerokiego uśmiechu, czy jak mówię, nie rzuca się to aż tak bardzo w oczy, także myślę, że będzie ok. Mały update, słuchajcie, tutaj jak się wyjeżdża z Jagiellońskiej, zaraz jest zjazd na Czystawy, więc ja po prostu zjechałam sobie tutaj i to jest Leroy Merlin, więc wejdę do Leroy. Yy, tutaj z ciekawości zobaczyć, jakie tutaj są panele i kafelki, bo w Castoramie tak naprawdę nic tak super mega nie wpadło w oko i potrzebuję iść do Rossmanna, bo muszę dzieciom kupić jakieś witaminy albo do apteki. Ja zazwyczaj im kupuję w Rossmannie. W aptece to probiotyk i witaminę C też im się kończy, więc też bym musiała, ale to już w Chełmie kupię. Yy, no, także lecimy. Tutaj tak kurde nie widać w tym świetle, jaki to jest kolor. Mm, ten też jest ładny. Tu jest więcej fajnych niż w Castoramie.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
Jaką rurkę?
One świecą w ciemności.
Zobaczymy, trzeba je naświetlić i zobaczymy wieczorem, czy będzie świeciła, dobra?
Uuu.
No.
Nyta. No
Bo ta się ma świecić i tamta druga jeszcze ma żółtą, nie?
No, były dwie. Gdzie ta żółta?
No w domku.
Wróciłam już do domu, powiem wam, kupę kasy wydałam w Rossmannie, sto pięćdziesiąt złotych, dużo, a naprawdę same witaminy, ale też byłam wtedy, wtedy nie wydałam dużo, na zęba wydałam dwieście złotych, więc nie dużo tak naprawdę, bo jak dzwoniłam, to pani mi powiedziała, że do czterystu złotych, więc jak patrzyłam na cennik, to odbudowa zęba była trzysta pięćdziesiąt złotych, także byłam przygotowana na więcej.
Tak? Ile? Co ty taka duża? A zrobiłaś ząbka?
No.
O, nie prześwituje, no.
Nie widać nawet, nie?
Nie widać nawet.
Nie widać. O wiele lepiej zrobione, jak miałam zrobione na N F Z, to nie pytajcie, jak ten mój ząb wyglądał.
Miło.
A teraz już naprawdę spoko to wygląda. Nie widać, że jest w ogóle e, jakby dosztukowany. I jeszcze jestem e, umówiona na drugą wizytę.
Przywitajcie się z Kitusiem, Kituś, przywitaj się.
Na kontynuację, tak jakby po prostu w cenie, prześwietla mnie.
No, Kitek. Widziusiu mój malutki.
W cenie yy, po prostu tej, której płaciłam dzisiaj, to będę miała kolejną wizytę w cenie.
Przywitaj się. Teraz ma kanał na YouTubie.
Chaos w tym domu.
Musi być grzeczny. A! On mi chciał ugryźć! A! On mi klej otworzył!
Masakra. Chaos w tym domu jest jak nie wiem, jak przyszłam. Tadeusz pojechał teraz po mielone do Dino i po filety, bo nie mamy mięsa.
Mielone.
Mam ochotę na coś mięsnego na obiad.
O, tak! Mam spaghetti, a ja jadam koleżanki pyszny rosołek i polecam makaronik muszarki.
Witaminki, no. Dobra, pokazujemy wam, co kupiłam.
Okay.
Powolutku. Pokaż witaminki, takie co wy zawsze jecie, nie? Żelki.
I mama mi kupiła taki długopisik misiu, taki jeszcze klej.
Rossmanna, czemu się wspinasz? No.
Taki to był chyba taki zestaw.
Do kompletu, no.
Um, taki jak syropek, odporność, komplet.
Nie, to jest plusz. To są kapsułki.
Uuu, chcę jedną.
Do wody.
A wiesz, że są kapsułki w Biedronce z Akademii Pana Kleksa? Jest Pan Kleks, jest Ada i jest, jest chyba Albert.
Serio? Zobaczę jutro, jak będę w pracy.
Widziałam na TikToku.
Tu jest probiotyk, bo się kończy.
Yy, takie jakieś coś.
Witamina C jest dla mnie.
Mniam, mniamki, takie witaminki, owo- yy, takie i tu widać, że jest zero cukru, zdrowe rozrywki.
No, musujące takie do cyckania.
Yy, tego nie możemy pokazać.
I y, syrop ja jeszcze nie brałam nigdy tej, y, tego syropu Rutinacea na...
Ale mi się wydaje, że będzie pyszny.
Zobaczymy.
Kupiła mamusia taką nakładkę.
Tutaj w Leroy. Mhm.
Mm, taki mi bieżnik, a nie, to poduszki.
Nie, są poszewki na poduszki, na jaśki.
Ładne.
Poszewki już mam tak brzydkie, sprane yy, na jaśki, więc yy, wzięłam dwa. Leroy tutaj tą podkładkę do pokoju.
Czekaj, możesz gadać, bo ja jem teraz. I możesz teraz gadać.
No i dziękuję Ci, że za pozwolenie, że mi pozwoliłaś gadać, wiesz? Na moim filmiku. No.
Dobra, um, kupiliśmy taką, a tego też nie będę pokazać. E, taki sztuczny kaktus, on se lokuje.
Tak, zaraz Wam pokażę, gdzie go dam, bo mam jedno miejsce przeznaczone i właśnie szukałam czegoś na półeczkę, żeby sobie dać i on kosztował osiem pięćdziesiąt, taki mały.
Dla mnie flet.
Flet to już ostatnio kupiłam u nas wtedy, no, dla Lilki, bo potrzebuję do szkoły.
Um, taki łapacz mini
Ile on kosztował?
Czekaj.
czternaście chyba złotych.
No.
Tak, fajny taki na okno.
I taki malutki.
Biały z takim srebrnym. Mały, ale taki w sam raz na okienko.
Mama kupiła jeszcze tutaj do kuchni taki pienik.
Tak. Yy, taki mały i on kosztował dziewięć złotych. I taki mały chciałam, u nas w Kepie nie widziałam, więc wzięłam wtedy, teraz jak byłam na, yy, na Trzech Stawach, specjalnie w sumie po to tam weszłam.
I mam, mamy, mam nową czapeczkę.
Aha, i czapkę. No, bo Lila mi cały czas podkrada.
Tak? Tak, bo moje są niefajne.
I, i tamte trzeba wyprać w ogóle. Niefajne. Dobra.